Dzień dobry, dobry wieczór, kłaniam się, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kącika Dobrej Książki, w kolejną sobotę. Dzisiaj już oczywiście zdrowy, lepiej się czujący, już nie taki zakatarzony, lepiej oddychający. Chciałbym Wam polecić kolejną lekturę, kolejną książkę, tym razem z dawnych lat, można powiedzieć, bo z dawnego czasu, ale książkę bardzo nie tyle niezobowiązującą, ale tak jak powiedział tłumacz, sztuką jest od literatury niczego nie oczekiwać. A tłumacz nazywa się Łukasz Musiał. On przełożył tę książkę Roberta Walsera Koniec świata i inne małe utwory prozą. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Oficyna. Książka prezentuje się tak. I nie jest żadnym grubasem, jest naprawdę, ale nie jest nowelą, jest zbiorem opowiadań, z czego ostatnie opowiadanie, Koniec świata, wam przeczytam. I będzie to nie pierwsze, nie będą, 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 to nie pierwsze strony tej książki, ale ostatnie, ale nie całkiem ostatnie, bo jeszcze na samym końcu nie jest bardzo miłe, e, bardzo miłe posłowie, muzyka kameralna Łukasza Musiała. No i sobie przeczytacie, jeżeli będziecie mieli na to ochotę i będziecie mieli ochotę w ogóle sięgnąć do tej lektury. A książka Roberta Walsera jest, nie chciałbym powiedzieć lekka, nie chciałbym powiedzieć przyjemna, ale tak jak na wstępie powiedziałem, sztuką jest od literatury niczego nie oczekiwać. I ta książka, jakkolwiek tytuł przez nas byłby interpretowany, Koniec świata i inne małe utwory prozą, już kojarzy nam się z tym, że będzie to jakieś przesłanie apokaliptyczne, a wcale w tej książce takie nie jest. Zanim, zanim troszeczkę opowiem, tradycyjnie zapraszam na fragment. Koniec świata. Dziecko, które nie miało ani ojca, ani matki, ani też brata i siostry, do nikogo nie należało i nigdzie nie miało domu, wpadło na pomysł, by iść przed siebie, póki nie zajdzie aż na koniec świata. Nie musiało dużo ze sobą brać, pakować także nie. Nie miało bowiem żadnego dobytku. Ruszyło przed siebie, jak stało. Słońce świeciło, lecz biedaczysko nie zwracało uwagi na promienie słońca. Szło przed siebie i szło, mijając wiele osobliwości, lecz na żadne osobliwości nie zwracało uwagi.
Szło przed siebie i szło, mijając po drodze wielu ludzi, lecz nie zwracało uwagi na żadnych ludzi. Szło przed siebie i szło, aż nastała noc. Ale dziecko nie zwracało uwagi na noc. Nie troszczyło się ani o dzień, ani o noc, ani o przedmioty, ani też o ludzi, ani o słońce, ani o księżyc i jeszcze mniej o gwiazdy. Szło dalej i dalej. Niczego się nie bało. Głodne też nie było. Wciąż tylko miało w głowie ten pomysł, tę myśl, by szukać końca świata. Iść tak długo, dopóki go nie znajdzie. Na końcu z pewnością go znajdę, myślało sobie. Jestem całkiem z tyłu, całkiem na ostatku, myślało sobie, na samiutkim końcu. Czy dziecko miało rację? Poczekajcie no tylko. Czy dziecko było przy zdrowych zmysłach? Ejże, zaczekajcie no trochę, za chwilę się okaże. Szło przed siebie to dziecko i szło. Najpierw wyobrażało sobie koniec świata jako wysoki mur, potem jako głęboką przepaść, potem jako piękną zieloną łąkę, potem jako jezioro, potem jako chustę w kropeczki, potem jako gęstą kaszkę rozlaną wzdłuż i wszerz, potem jako zwyczajne, przejrzyste powietrze, potem jako białą i czystą równinę, potem jako upojne morze, w którym mogłoby się bez przerwy kołysać, potem jako brązową ścieżkę, potem jako w ogóle nic, albo samo już niestety nie wiedziało jak. Szło dalej i dalej. Koniec świata wydawał się nieosiągalny. Dziecko błąkało się szesnaście lat po morzach, równinach i górach. W tym czasie urosło, nabrało sił i wciąż wiernie trzymało się myśli, by iść tak długo, aż zawędruje na koniec świata. Wciąż jednak tam nie dotarło. Koniec świata wciąż wydawał się daleko. Ależ to rozległe, pomyślało. I zapytało stojącego przy drodze wieśniaka, czy wie, gdzie jest koniec świata. Koniec świata. Tak nazywała się pobliska zagroda i dlatego wieśniak odparł, jest pół godziny drogi, drogi stąd. Słysząc to dziecko nie posiadało się z radości, podziękowało za objaśnienie i poszło dalej. Gdy jednak pół godziny wydało mu się wiecznością, zapytało idącego z naprzeciwko chłopca, jak daleko jeszcze do końca świata. Jeszcze dziesięć minut, odpowiedział chłopiec.
Dziecko podziękowało za objaśnienie i poszło dalej. Dotarło niemal do kresu swoich sił i z wielkim trudem poruszało się naprzód. Wreszcie, pośrodku czarującej i soczystej łączki, dostrzegło dużą i piękną zagrodę, istną zagrodniczą wspaniałość, ciepłą, serdeczną i szczerą, dumną, prześliczną i zacną. Otaczały ją dorodne drzewa owocowe, wokół przechadzały się kury, cichy wiatr przewiewał zboże, ogród wypełniały warzywa, na pochyłości stał ul, smakujący jak należy miodem, była też obora pełna krów, drzewa obsypane czereśniami, gruszkami, jabłkami i wszystko tchnęło takim dostatkiem, taką delikatnością i taką swobodą, iż dziecko wnet pomyślało, że to właśnie musi być koniec świata. Wielka była jego radość. W domu najwidoczniej akurat gotowano z komina, bowiem wesoło unosił się dym, zakradając się w górę niczym figlarz. Dziecko umęczone i bojaźliwe z utrudzenia spytało, czy to jest koniec świata? Gospodyni odparła, tak. Dobre dziecko to tutaj. Dziękuję wam za uprzejmość, powiedziało dziecko i padło ze zmęczenia. A, niech to! Lecz dobre ręce szybko je podniosły i położyły do łóżka. Gdy wreszcie się ocknęło, ku swojemu zdziwieniu, leżało w najmilszym na świecie łóżeczku i mieszkało u kochanych ludzi. Czy wolno mi tu zostać? Spytało. Chcę sumiennie służyć. A ludzie odparli, dlaczegoż by nie? Lubimy cię, zostań u nas i służ sumiennie. Skrzętna służąca na pewno się przyda, a jeśli będziesz się dzielnie sprawować, zatrzymamy cię tu jako córkę. Dziecku nie trzeba było tego dwa razy powtarzać. Żwawo zabrało się do roboty, służyło dzielnie, dlatego wkrótce wszyscy je polubili i przestało wędrować, bo czuło się jak w domu. I takie to jest ostatnie opowiadanie z tej książeczki Koniec świata i inne małe utwory prozą Roberta Walsera. Ostatnie piętnaste opowiadanie o końcu świata. Czyż nie brzmi ono delikatnie? Czyż nie jest one, ono pewnym rozważaniem o tym, dokąd nie tyle chcielibyśmy zajść? Czyż nie jest ono też o świętym spokoju, którego tak każdego dnia poszukujemy? Myślę, że interpretacji jest wiele i każdy z nas odpowiednią znajdzie dla siebie. Myślę, że ważne w tej książce jest też to, co jest napisane na samym końcu, na okładce, bo idealnie, idealnie te słowa oddają to, o czym jest ta książka. Słysząc zewsząd, że koniec świata już blisko, apokaliptyczne nastroje opanowały nasz glob z szybkością koronawirusa. Na szczęście mamy takich pisarzy jak Robert Walser, który, którzy nie pozwalają osuwać się w tanie czarnowictwo i z pożytkiem dla wszystkich przywracają proporcje. A nawet więcej, uparcie wierzą w świat, który jeszcze się nie poddał. Walser wędruje po nim, odrywając się od przeszłości, pamięci, zobowiązań, ról społecznych, oddaje się myślom jakby szczęśliwie niepomyślanym do końca. Jeśli Nietzsche chciał wiedzy radosnej, on żądał radosnego pisarstwa i literatury, która buduje zaufanie do świata. Gdyby nie to, że Robert Walser miał dystans do wszelkich obowiązków, chciałoby się rzec lektura obowiązkowa. Ale oczywiście nie jest ta książka lekturą obowiązkową, ale jest przyjemnością. Naprawdę przyjemnością. Książkę przetłumaczył Łukasz Musiał. Czyta się to bardzo dobrze. Każde opowiadanie jest o czymś innym. Tytuły tych opowiadań to Popiół, Igła, Ołówek i Zapałka. Od tego się zaczyna, a kończy na końcu świata. Inne y, tytuły opowiadań sobie znajdziecie, jeżeli będziecie chcieli przeczytać tę książkę. Każde opowiadanie gdzieś nas zabiera i naprawdę tę książkę, przynajmniej ja tak miałem, czytałem zawsze przy kawie. Jedno opowiadanie, jedna kawa. A zatem wypiłem piętnaście kaw. <laughs> Można by rzec plus posłowie, czyli szesnaście kaw. Nie no, ostatnie opowiadanie i później przeczytałem od razu posłowie. Ale było to piętnaście dni i każde opowiadanie jednego dnia wystarczyło. Człowiek naprawdę odpoczywał przy tej książce, delektował się słowem i zastanawiał się, jakie życie wiódł autor tych opowiadań, Robert Walser. Polecam Wam bardzo serdecznie tę niewielką, drobną książeczkę, która ukazała się nakładem wydawnictwa Oficyna. Ja tu tak muszę zbliżyć, ponieważ chyba średnio byłoby widać z tej odległości.
Ale oczywiście to wszystko zależy od Was, czy po nią sięgniecie, czy nie. Ja do tej lektury Was zachęcam. Są to moje, każda lektura jest moim osobistym wyborem, osobistą podróżą i osobistym przeżyciem tych słów, które pojawiają się na kartach każdej książki. No i ta powoduje, że człowiek patrzy z optymizmem na świat. Tak mi się wydaje. Uspokaja się. Myślę, że to też. No książka jest niewielkich rozmiarów, ale czy żeby, czyż żeby przeczytać coś wartościowego, to musi to być grube? Niekoniecznie. Mam jeszcze jedną lekturę w zanadrzu, którą myślę będzie, będę polecał Wam w następnym odcinku. Skończyłem ją właśnie dzisiaj, ale jeszcze nie o niej dzisiaj, tylko o końcu świata i innych małych utworach prozą Roberta Walsera w, w tłumaczeniu Łukasza Musiała. Mam taką książeczkę jeszcze jedną, drobną, małą nowelkę. Tu jest stron, sześćdziesiąt dwie strony są, a w tamtej jest czterdzieści dwie albo czterdzieści cztery, czterdzieści kilka, jest nowelką, ale też jest ciekawą, dobrą lekturą, godną polecenia i też innym spojrzeniem na świat, troszeczkę bardziej współczesnym, ale o tym będzie za tydzień. A dzisiaj ta niewielka, sześćdziesięcioparostronicowa książeczka do polecenia. Jeżeli tylko macie ochotę odpocząć i znaleźć w literaturze dobre słowo, godne uchwycenia i zapamiętania, to polecam Wam właśnie tę pozycję Koniec świata i inne małe utwory prozą. A na dzisiaj to tyle i zapraszam do zobaczenia w kolejną sobotę w kąciku Dobrej Książki. Trzymajcie się ciepło. Dobrego tygodnia.